Mamy Wielki Post. Jest to czas wielu ciekawych przemyśleń, wielu tematów, o których warto pogadać. Dlatego chciałbym Was zaprosić na nowy sezon Pogadajmy z klerykiem. Tym razem wybierzemy się do Redemptorystów, gdzie czeka nas 5 bardzo ciekawych rozmów z tamtejszymi klerykami i diakonami. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Pierwszy odcinek już za tydzień. A tymczasem ja biorę sprzęt i jedziemy na nagrania.